Siemanko kartomaniacy. Dzisiaj kolejny blisterek z Biedronki oczywiście. Jaki jest rozkład, chyba nikomu nie trzeba mówić. Wszyscy pewnie znacie. Rozcinamy, liczymy na dobre karty. Zawsze te blisterki dla mnie były szczęśliwe. Mam nadzieję, że będzie i tak tym razem. Oczywiście 4 saszetki, jedna karta limitowana. A limitką jest super karta James Rodriguez. Jest to oczywiście nasza pierwsza limitka tego typu w stanie idealnym. Dlatego macie kod. Postawimy sobie Jamesa w tle. Może nam przyniesie szczęście. I jedziemy z saszetkami. Saszetka numer 1, coś chudziutka. Myślę, że tu będzie mniej niż 6 kart. Ale proszę bardzo, jaką mamy fajną kartę. Leoś Messi na fansie. Mamy również Paulistę na impakcie. Piłeczkę i bazóweczki Demichelisa, Ansaldiego. No i dokładnie, tak jak mówiłem, zobaczcie. Dlatego ta saszetka wydawała mi się taka chudziutka. Mamy 5 kart, a nie 6. Ok, ale myślę, że Messi nam to wynagrodził. Zobaczymy, co będzie dalej. I mamy Neuerka na karcie Defensive Rock.
Mamy Atletico Madryt. Round of 16 oczywiście. I bazóweczki Fuchs, Schalke, Aleksandro, Porto, Maxwell z PSG oraz Lucas Zuffi z Bazylei. Tym razem kart było 6. Saszetka numer 3 z tego blisterka. Myślę, że nie będzie źle. A nawet będzie bardzo dobrze. Zobaczcie. To jest nasz brak. Real Madryt FC Basel. Mecz rozegrany 16 września ubiegłego roku. Karta masakra. Świetna karta. Macie od razu kod. A zobaczmy, co tu się działo w tym meczu. Wynik 5-1 oczywiście dla Realu Madryt. O, może tak. Marek Suchy strzelił bramkę samobójczą. Dla Realu również trafili Bale, Ronaldo. No tu ładny układ był. 30 minuta Bale, 31 minuta Ronaldo, James Rodriguez, 37 oraz Benzema, 79. W 38 minucie Gonzalez dla Bazylei. Coś tu jest napisane jeszcze. Coś tam się nie chce ostrość złapać, ok. Karim Benzema strzelił dla Realu Madryt tysięcznego gola w europejskich pucharach bodajże. Czyli dla drużyny. No więc fajnie. Świetna karta. Nie może być inaczej.
Ponownie mamy fajny układ. James Rodriguez z Realu oraz karta Magic Moments z Realu Madryt. Super. Mamy Atletico. Mamy logo FC Porto, powtóreczkę, którego nie mogłem trafić i za które już się miałem wymieniać. Ale okej. Mamy Mangale z Manchesteru City, Welbecka z Arsenalu oraz Fabiano z FC Porto. I saszetka ostatnia z tego blisterka. Zobaczymy, co tym razem się trafi. Trafi się to co zwykle, czyli Quaresma na karcie One to Watch. A to pewnie będą bazóweczki. Piatow. O, ponownie FC Porto logo. Sania, Giroud oraz Fernando Torres z Atletico. Tak więc fajnie. Trafiliśmy dwie karty, których nam brakowało oczywiście. Mamy tutaj kartę Magic Moment z Realu Madryt. Z meczu z FC Basel oczywiście oraz Jamesa Rodrigueza. Świetną limitkę. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do kolejnych. Subujcie, lajkujcie, udostępniajcie filmy. Dzięki, pozdrawiam wszystkich. Cześć.